Witam na kanale Projekt Historia. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić moim zdaniem 10 ciekawych projektów i prototypów samolotów zaprojektowanych przez Wojsko Stanów Zjednoczonych. Zapraszam. Miejsce 10. Northrop IF-23. Był to eksperymentalny samolot myśliwski zaprojektowany w latach 80. przez firmę Northrop Corporation w ramach programu Advanced Tactical Fighter dla United States Air Force. IF-23 był jedynym z dwóch głównych prototypów rywalizujących o kontrakt na nowy samolot myśliwski dla USAF. YF-23 charakteryzuje się zaawansowanym designem o niskiej widoczności radarowej, którego celem jest minimalizacja wykrywalności przez radar przeciwnika. Posiadał gładkie, kształtne linie i skrzydła w układzie delty, co zapewniało mu doskonałe właściwości aerodynamiczne. Samolot był napędzany przez dwa silniki odrzutowe umieszczone na tylnej części kadłuba. Dzięki temu układowi napędowemu IF-23 osiągał wysoką prędkość i był w stanie operować na dużych odległościach. W trakcie testów IF-23 wykazywał doskonałe osiągi, takie jak duża prędkość, zasięg i manewrowość. Mimo swoich zalet w 1991 roku USAF ogłosiło, że wybór padł na konkurencyjny projekt Lockheed IF-22. Główne powody decyzji były związane z różnicami w kosztach produkcji i kwestiami operacyjnymi. Miejsce dziewiąte. IF-85 Goblin. Był to mały amerykański samolot myśliwski, który został opracowany w latach 40. przez wytwórnię McDonnell Aircraft Corporation. Samolot ten został zaprojektowany jako tak zwany samolot zaczepny, tak zwany Parasite Fighter, który miał być przenoszony i odpuszczany przez dużego bombowca w celu zwalczania wrogich samolotów. XF-85 Goblin był jednomiejscowym samolotem o niewielkich rozmiarach. Miał skrzydła o skosie w kształcie litery V i mały kadłub. Był wyposażony w silnik odrzutowy, który zapewniał mu wystarczającą siłę ciągu do wykonywania manewrów lotniczych. Goblin miał możliwość dokowania z bombowcem Boeing B-29 Superfortress za pomocą specjalnego haka. Głównym celem Goblina było eskortowanie bombowca na dużych wysokościach, gdzie większość wrogich myśliwców miała trudność z operacją. Po wykonaniu zadania eskorty Goblin mógł wrócić i dokować z powrotem, aby kontynuować misję razem z bombowcem.
Mimo obiecującej koncepcji, XF-85 Goblin napotkał wiele trudności i nie osiągnął pełnego rozwoju ani produkcji seryjnej. Problemy obejmowały trudności w dokowaniu i odłączeniu się od bombowca oraz ograniczenia w zasięgu i osiągach. Ponadto postępy w technologii rakietowej, w szczególności rozwoju pocisków rakietowych powietrze-powietrze, sprawił, że koncepcja samolotu zaczepnego stała się przestarzała. W rezultacie tylko dwa prototypy XF-85 Goblin zostały zbudowane, z czego jeden obecnie jest eksponowany w National Museum of United States Air Force w Dayton, Ohio. Miejsce ósme. XF-10F Jaguar. Był to prototypowy amerykański samolot myśliwski, który został opracowany w latach 50. przez Grumman Corporation. Samolot ten był zaprojektowany jako lekki, jednomiejscowy myśliwiec, zdolny do przechwytywania i zwalczania celów powietrznych. XF-10F miał napęd turbowentylatorowy, co oznaczało, że był wyposażony w silnik odrzutowy z dodatkowym wentylatorem. Działało to na zasadzie, że duży wentylator z przodu samolotu zapewniał większą siłę ciągu przy niższych prędkościach, a po przekroczeniu pewnej prędkości samolot działał na zasadzie zwykłego silnika odrzutowego. Samolot XF-10F miał skrzydła o skosie i zmiennej geometrii, co pozwalało na zwiększenie prędkości i manewrowości w porównaniu do innych samolotów myśliwskich z tamtej epoki. Jaguar miał dość nietypowy wygląd ze względu na swoje skrzydła i ułożenie silnika. Niestety, pomimo obiecujących osiągów, Jaguar nie osiągnął zamierzonych celów. Samolot miał wiele problemów, takich jak trudności z osiągnięciem pełnej prędkości i awaryjność silnika. W rezultacie program rozwojowy został przerwany, a tylko dwa prototypy Jaguara zostały zbudowane. Jeden z tych prototypów jest obecnie wystawiony w Muzeum Lotnictwa i Kosmonautyki imienia Smithsona w Waszyngtonie. Ja tylko jeszcze dodam, że dzięki temu projektowi możliwe były późniejsze konstrukcje, takie jak Aardvark czy Tomcat. Miejsce siódme. Martin XB-51. Był to amerykański samolot bombowy i szturmowy jednocześnie, opracowany w latach 40. i 50. przez Glenn L. Martin Company, obecnie Lockheed Martin. Był to jedyny prototyp tego typu, który został zbudowany. XB-51 miał nietypowy układ konstrukcyjny z dwoma silnikami odrzutowymi zamontowanymi pod główną częścią kadłuba oraz trzecim silnikiem odrzutowym zamontowanym w tylnej części kadłuba. Skrzydła miały skos i były wyposażone w duże powierzchnie sterowne, co zapewniało dobrą stateczność i manewrowość.
Samolot został zaprojektowany jako średni bombowiec i samolot szturmowy, zdolny do wykonywania misji na niskich i średnich wysokościach. Miał duże wewnętrzne komory bombowe, które mogły pomieścić różne rodzaje bomb i pocisków. Mógł również przenosić uzbrojenie na zewnętrznych węzłach podwieszanych. Jednak XB-51 spotkał się z różnymi problemami i trudnościami. Miał trudności z osiągnięciem zamierzonej prędkości i utrzymaniem stabilności podczas lotu. Ponadto zastosowanie skomplikowanych rozwiązań technicznych wpływało na koszty produkcji i utrzymania samolotu. W rezultacie, pomimo obiecujących możliwości, program XB-51 został anulowany w 1956 roku, a sam samolot nie wszedł nigdy do produkcji seryjnej. Pomimo swojego krótkiego okresu istnienia, Martin XB-51 był interesującym eksperymentem w dziedzinie konstrukcji samolotów bombowych i szturmowych. Jego unikalne rozwiązania konstrukcyjne miały wpływ na dalszy rozwój lotnictwa i stanowiły cenne doświadczenia dla przyszłych projektów. Prototyp XB-51 jest obecnie wystawiony w National Museum of United States Air Force w Dayton, w Ohio. Miejsce szóste. Convair XB-46. Był to amerykański prototyp samolotu bombowego zaprojektowany przez firmę Convair w latach 40. XX wieku. Samolot ten był częścią programu Strategic Air Command, tzw. SAC, mającego na celu rozwinięcie nowych zaawansowanych samolotów bombowych dla Stanów Zjednoczonych. XB-46 był czterosilnikowym odrzutowym samolotem bombowym, który miał za zadanie przenosić duże ilości bomb na duże odległości. XB-46 miał dużą komorę bombową w środkowej części kadłuba, która mogła pomieścić różne rodzaje bomb i uzbrojenia. Samolot był napędzany przez cztery silniki odrzutowe umieszczone w gondolach pod skrzydłami. Prototyp XB-46 został oblatany po raz pierwszy w 1947 roku. Podczas testów samolot osiągnął imponujące osiągi i był w stanie osiągnąć prędkość ponad 900 km na godzinę. Miał również zdolność do operowania na dużych wysokościach. Mimo obiecujących osiągów i zaawansowanej konstrukcji, XB-46 nie wszedł do produkcji seryjnej. Program Strategic Air Command skupił się na rozwoju samolotów bombowych z napędem odrzutowym, a później na samolotach strategicznych z napędem odrzutowym i rakietowym. XB-46 został wycofany z użycia po zakończeniu programu testowego, a tylko jeden prototyp został zbudowany.
5. Convair XC-99 to amerykański prototyp samolotu transportowego z lat 40. XX wieku, bazując na Convair B-36 Peacemaker. XC-99 był wyposażony w 6 silników tłokowych, co zapewniało mu imponujące osiągi. Jego najważniejszą cechą była ogromna ładownia, umożliwiająca przewóz ciężkich ładunków na znaczne odległości. Pomimo obiecującego potencjału, XC-99 nie został wprowadzony do produkcji seryjnej, pozostając unikatowym i niepowtarzalnym prototypem. Jego imponujące rozmiary i osiągi stanowiły cenne źródło inspiracji dla przyszłych projektów samolotów transportowych. Miejsce czwarte. XB-70 Valkyria. Było to amerykańska eksperymentalna maszyna odrzutowa, która została opracowana w latach 60. XX wieku przez North American Aviation. Był to supersoniczny samolot strategiczny, mający na celu osiąganie bardzo wysokich prędkości i operowanie na dużych wysokościach. Valkyria była samolotem o zaawansowanej konstrukcji, wyposażonym w skrzydła w układzie Delta. Miała 6 silników odrzutowych, które zapewniały jej moc i osiągi. Samolot był zdolny do osiągnięcia prędkości trzykrotnie większych od prędkości dźwięku, czyli ponad Mach 3, co czyniło go jednym z najszybszych samolotów swoich czasów. Głównym przeznaczeniem XB-70 było wykonywanie misji strategicznych bombardowania z dużą prędkością i zasięgiem. Mógł przenosić duże ładunki bomb i pocisków na duże odległości, a także konwencjonalną i niekonwencjonalną broń atomową. Maszyna była również wyposażona w system obrony przeciwrakietowej, w tym wyrzutnie rakiet obronnych. Jednak pomimo swojej zaawansowanej konstrukcji i imponujących osiągów, program XB-70 Valkyria został anulowany w 1969 roku z powodu zmiany priorytetów i ograniczeń budżetowych. Wyprodukowano tylko dwa prototypy, z których jeden został zniszczony w katastrofie lotniczej. Drugi prototyp jest obecnie wystawiony w National Museum of United States Air Force w Dayton, w Ohio. 3. F-107 to amerykański prototyp samolotu myśliwskiego zaprojektowanego w latach 50. XX wieku przez firmę North American Aviation. Był to samolot odrzutowy, który miał za zadanie zapewnić wysoką manewrowość i wydajność w powietrzu.
Był wyposażony w jednostkę napędową odrzutową i charakteryzował się nisko osadzonymi skrzydłami w układzie Delta. Miał również unikalne rozwiązania konstrukcyjne. Samolot był wyposażony w zaawansowane systemy kontroli ognia oraz uzbrojenia w postaci działek i rakiet powietrze-ziemia. F-107 został zaprojektowany jako myśliwiec eskortowy dla bombowców strategicznych, posiadając zdolność do przechwytywania i zwalczania celów powietrznych wroga. Miał duży zasięg i zdolność do operowania na dużych wysokościach. Mimo obiecujących perspektyw, program F-107 został anulowany w fazie prototypowej. Wyprodukowano tylko 3 prototypy, których ostatni został zniszczony w katastrofie lotniczej. Decyzja o anulowaniu programu wynikała z rosnącego znaczenia samolotów odrzutowych, wielozadaniowych oraz ograniczeń budżetowych. Miejsce drugie. Latające skrzydła. YB-49 oraz YB-35 to amerykańskie prototypy samolotów bombowych z lat 40. XX wieku, opracowane przez firmę Northrop Corporation. Obydwa samoloty charakteryzowały się nietypowym układem skrzydeł nośnych, który miał na celu poprawienie osiągów lotniczych. YB-49, będący rozwinięciem samolotu YB-35, był samolotem odrzutowym. Posiadał 6 silników odrzutowych, co zapewniało mu dużą moc i prędkość. Dzięki swojej aerodynamicznej konstrukcji 49 miała potencjał do osiągnięcia dużych zasięgów i przenoszenia znacznych ładunków bombowych. YB-35 natomiast był samolotem bombowym z napędem tłokowym. Miał 8 silników tłokowych, co zapewniało wystarczającą moc do przenoszenia ciężkich ładunków bomb na duże odległości. Pomimo imponującego wyglądu i potencjału, YB-35 nie spełniał oczekiwań ze względu na problemy z silnikami i stabilnością lotu. Niestety żaden z tych samolotów nie wszedł do produkcji seryjnej. W przypadku YB-49 program został anulowany ze względów finansowych i zmieniających się priorytetów wojskowych. Oba samoloty pozostają jednak ważnymi przykładami eksperymentalnych projektów, które wprowadziły nowe koncepcje w dziedzinie konstrukcji samolotów. Ich nietypowy układ skrzydeł i wykorzystanie różnych typów napędu miały wpływ na przyszłe projekty lotnicze. No i jedyneczka. F-20 Tiger Shark. To amerykański samolot myśliwski, który został opracowany w latach 80. XX wieku przez firmę Northrop Corporation. Był to zaawansowany technologicznie, jednomiejscowy myśliwiec o wielozadaniowej zdolności bojowej. Tiger Shark był wyposażony w silnik odrzutowy, który zapewniał mu wysoką prędkość i manewrowość w powietrzu. Jego aerodynamiczna konstrukcja i zaawansowane systemy kontroli lotu umożliwiały doskonałą zwrotność oraz efektywne wykorzystywanie zadań bojowych.
Samolot mógł przenosić różnorodne uzbrojenie powietrze-powietrze i powietrze-ziemia, w tym pociski rakietowe, bomby i pociski kierowane. Posiadał również zaawansowany system awioniki, który zapewniał pilotowi kompleksowe informacje o sytuacji taktycznej. F-20 miał za zadanie spełnić wymagania dotyczące efektywności kosztowej, utrzymania i prostoty obsługi, jednocześnie zapewniając wysoką jakość osiągów bojowych. Samolot był dostosowany do zróżnicowanych zadań taktycznych, w tym co do zwalczania celów powietrznych, atakowania celów naziemnych oraz przeprowadzania rozpoznania. Niestety, mimo obiecujących osiągów, program F-20 nie zdobył zamówień z zagranicznych klientów i nie wszedł do produkcji seryjnej. Przyczyny tego wynikały głównie z konkurencji innych zaawansowanych myśliwców na rynku oraz czynników politycznych i ekonomicznych. I to tyle w tym materiale. Dajcie znać, czy Wam się podobało, który prototyp Waszym zdaniem jest najciekawszy i czy chcecie zobaczyć więcej tego typu materiałów. A ja dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Liczę, że Wam się podobało i życzę Wam dobrego dnia. Cześć!